Hej, cześć, siemanko wam wszystkim. Witajcie w nowym takim gameplayu. Ojej, będę musiał przyciszyć. Trochę. No dobrze. I dzisiaj zajmiemy się projektem, no nie projektem, gameplayem z gry, demówki gry Harry Potter i Insygnia Śmierci, część druga. Ja zaczynam od końca. Nie wiadomo czemu. Jest to ostatnia już część kultowej gry. Macie tutaj dane jakieś. Co by tu jeszcze powiedzieć na temat tej gry? Grałem we wszystkie części. Oczywiście też wszystkie części przeszedłem. Oprócz tej oczywiście. No zaczynamy to. No, bez takiego gadania. Wchodzimy w... Mamy tutaj dwie misje wyrwane z fabuły. Mamy tutaj bitwę o Hogwart i pokonaj Fenrira Greybacka, czyli naszego starego przyjaciela z szóstki. I mamy też dwa poziomy. Mamy normalny, nie ma łatwego, czyli zalecane dla nowych graczów lub nie grających wcześniej w tego typu gry, lub zaawansowane, czyli zalecane dla doświadczonych graczy z dostępnymi umiejętnościami dla lepszej kontroli. Ja niestety nie mam takich umiejętności ani takiego sprzętu. Macie tutaj sterowanie. Można też podłączyć pada od Xboxa 360. Ja niestety mam specjalnie dla PC-ów, który nie zalicza się do tego. Nie wiem, czy granie będzie za głośno. O, filmik już trwa. Dobre parę minut.
Nie mogę uwierzyć, że Siedzi sobie w hangarze i nie walczy.
Tak, ja też w to nie mogę uwierzyć. A tutaj zaklęcia. Ja tę stronę przywiam.
Atakują w całej szkole, Harry.
Nie jest bezpiecznie. Idźmy do hangaru.
No dobrze, nie będziemy tak ledwie co biegli. I tak, naprawdę mi się ta muzyczka podoba. Szkoda, że nie mam pełnej wersji gry. To sobie ściągnę soundtracka z tej gry.
Tędy nie dostaniemy się do hangaru.
I
Tak, te drzwi prowadzą na dół.
coś bym na pewno z tą grą zrobił.
Co to jest? Parę kroków dalej by nas przysypało.
No, coś się stało.
Śmierciożercy! Dostali się w końcu do szkoły.
Nie mamy na to czasu. Musimy dostać się...
Trochę gra laguje. Niestety.
Świetne zaklęcie!
Tak, drętwota bardzo świetna.
Nie ma tak gdzie się schować.
Po prostu, że genialne są te teksty.
Tak jest! Mają nauczkę.
Pięknie!
Hej! Proste!
No wychyl się. Dobra, tego potraktujemy. Co? O, Ron, co ty tutaj robisz? No dobra, biegniemy dalej. Mamy cel.
Padnij!
Aha. Jestem już trochę obeznany w tej...
Łap łobuza!
Jakiego łobuza, ty gnoju!
Jakie jajco. Ja nie jestem taki łobuz.
Nie mamy wyjścia, inaczej nas złapią. Tylko chowajcie głowę.
O nie!
Mhm.
Atakują w całej szkole!
Uczniowie i nauczyciele starają się dać nam trochę więcej czasu.
Tamtędy, po drugiej stronie!
A nie chcesz szlak.
Harry z wami nie pójdzie, żebyście nie wiem co zrobili.
A wyciągnęłaś mi to prosto z ust. Ty tam jesteś. Czy on się złapał za golenie? Czy ty jeszcze żyjesz? No co za gnój. No. Co za gnój.
Na początek możecie spadać!
Co za gnoja. O, rany. Co ty nie powiesz? Tak, możemy sobie tutaj przejść albo zrobić tak. Czyli po prostu sobie przejść, tak z ni dupy, ni z pietruchy. Ajajaj. Ścięło coś. Zresztą tak jak zwykle ostatnio. Coś muszę tam zrobić, żeby...
Pamiętać! Tylko czarnemu panu wolno zabić Harry'ego Pottera.
No co ty nie powiesz? Dzięki.
Zapomnij, chłopcze!
Pozostali też zginą, Potter. Tego właśnie chcesz?
Nie ukryjecie się przed czarnym panem!
Czyżby on coś dostał?
Poddaj się, Potter! Ilu jeszcze ma zginąć za ciebie? Musimy coś zrobić.
O, dobre zaklęcie!
No też tak sądzę.
Ostrożnie! Zdaje się, że jesteśmy